Targ Pietruszkowy jest uczestnikiem projektu Made in Małopolska w filarze inicjatywy.
Logotyp projektu Made in Małopolska i hasło Pochodzenie ma znaczenie, a także adres strony madein.malopolska.pl.
Janek i Alicja spacerują po targu pietruszkowym w Krakowie.
Dlaczego Targ Pietruszkowy? Skąd taka nazwa w ogóle?
Targ Pietruszkowy. Ktoś kiedyś powiedział, że gdzieś jakieś targi pietruszkowe były. Już nawet nie pamiętamy, dlaczego taka nazwa jest, ale przyjęła się, została i nawet ją zdążyliśmy zastrzec.
Janek na zakupach, na przemian w góralskim stroju i w marynarce.
Dobry. Pytam was pięknie, kiebyście mi powiedzieli, który miodzik będzie najlepszy.
Jeśli chodzi o smak, to trzeba spróbować, co panu najbardziej odpowiada.
Każdy z tych dostawców to dostawca z Małopolski, to dostawca lokalny, który ma swoje tradycyjne produkty.
Tak, tutaj na targu mamy produkty Made in Małopolska, takie produkty, które są wytworzone, posadzone, posiane, które powstają tutaj na miejscu w Małopolsce.
Jeszcze może pomidorki. Mogę te pomidorki? Bóg zapłać.
Targ pietruszkowy to jednak nie tylko pietruszka.
A, i wszystko, co tu macie, to jest naturalne.
Tak, proszę pana. Wszystkie mają w składzie tylko mięso, sól, przyprawy. Są tradycyjnie wędzone i produkowane wyłącznie z polskiego lokalnego mięska.
I coś bardziej góralskiego.
No, to je oscypki, ten piękny i gibki. Sery górskie bobak. Powiedzcie mi, który tu macie ser najlepszy?
Korboce są bardzo dobre, gałki bardzo dobre. Wszystko naturalne ze swojego mleka.
To kielo macie tych łowiec?
A, dużo sićkiego jest.
Dużo macie sićkiego.
Górski pejzaż i pasące się stado owiec.
Tradycja zawsze na czasie, ale targ pietruszkowy to także innowacyjne produkty, na przykład pokrzywa zalewana sokiem jabłkowym.
Janek ponownie na zakupach rozmawia ze sprzedawcami.
To jest królowa małopolskiego smaku 2014-15. Zdobyła wszystkie 4 nagrody plus Grand Prix, więc jak to określił wtedy wówczas marszałek, że jeszcze takiego produktu nie było, który po prostu zgarnąłby wszystkie nagrody.
Tak więc znajdziemy tu smaki nie tylko tradycyjne, ale także eksperymentalne, a tak właściwie zapomniane, z wielowiekową tradycją.
Lawenda na mole. Lawenda, kosmetyki gdzieś tam się przebijało. A że lawendę się je, co naszym głównym takim hasłem produkcyjnym, mało kto gdzieś tam sobie zdawał sprawę. Dopiero jak udokumentowaliśmy, to też właśnie nasza praca, XVI wiek, Królowa Bona, Wzgórza Wawelskie, I zielnik Syreniusza, gdzie się pojawia właśnie woda lawendowa, czy ocet lawendowy, to już troszeczkę łatwiej nam jest pokazywać klientowi, że można spróbować kulinarnie. I ci kucharze, którzy się odważyli bawić w kuchni z lawendą, nagle mówią wow, że faktycznie gdzieś tam te podstawy historyczne są fajne, plus ta nowoczesna kuchnia daje nam tą podróż. Cały czas mówię o tej podróży, no bo to taka podróż, jedzenie ma być podróżą, jedzenie ma być przyjemnością.
Moje zakupy z przyjemnością podróżowały w torbie z logiem Made in Małopolska. Dla kupujących oryginalne produkty to coś więcej niż zwykłe jedzenie. Podobnie dla sprzedawców z targu pietruszkowego to coś więcej niż zwykła praca.
Brat, mając 14 lat, zainteresował się pszczołami i poświęcili życie pasiece, to jest ich pasja, więc robią to jako pasjonaci pszczół i robią wszystko tak, żeby żyć zgodnie z naturą.
Zgodnie z naturą nie oznacza wcale, że z dala od technologii. Jeśli nie możesz zrobić zakupów osobiście na targu, zamów przez internet.
Mamy już od 6 lat zamawianie przez internet. Jest taka strona paczkapietruszkowa.pl, bo u nas jest wszystko pietruszkowe. I na tej stronie można sobie zamówić produkty tutaj właśnie od tych rolników, którzy są na targu.
Czyli przychodząc tutaj, wiemy o tym, że ten produkt jest zdrowy, naturalny, niczym nie skażony. Możemy mieć tego pewność, tak?
Tak, można mieć tego pewność, dlatego że to nie jest tak, że każdy po prostu z ulicy może sobie tu przyjść. Te osoby, które są przyjmowane na targ, są weryfikowane i to są bezpośredni producenci, wytwórcy, rolnicy. Nie mamy tutaj hurtowni, pośredników, sprzedaży z jakichś wielkich sklepów. Nie, to są małe gospodarstwa, które tutaj można zobaczyć. Można porozmawiać z tym rolnikiem właśnie małopolskim o tym, jak to powstało, jak to rosło, kiedy było posadzone, jak było posiane. Powiedzą wszystko.
To jabłuszko z prawdziwego sadu, czy to sztuczne?
Lokalni producenci powiedzą wszystko. A co powiedzą klienci?
W tej scenie mamy fotomontaż. Janek Góral i Janek Miastowy rozmawiają ze sobą.
Pokażcie panocku, co tam macie? A, same dobre rzeczy. No i to są same dobre rzeczy. Łoscypek, korboce, miód, a nawet i bocek. I wszystko naturalne i tradycyjne. Ja też mam wszystko naturalne i tradycyjne. Soki, produkty lawendowe, pierożki, a wszystko z naszej pięknej Małopolski. No tak, wszystko z naszej pięknej Małopolski i tworzone z pasją.
Nasze łowcy kieby wciąły, to i by lawendowe mleko tys doły. Po co wasze swary głupie? Wnet i tak w przepysznej zupie przy śniadaniu lub obiedzie Małopolska na stół wiedzie.
No ale kocham was, naprawdę, przyjdę za tydzień.
Kolaż scen z Targu Pietruszkowego w Krakowie.
Made in Małopolska. Projekt realizowany przez Województwo Małopolskie.